Witajcie kochani, chciałam coś opowiedzieć o bańkach informacyjnych. Tak sobie żyjemy w swoim świecie, otoczeni swoimi informacjami i to wszystko tworzy taką bańkę informacyjną. Jesteśmy zamknięci w pewnych informacjach powtarzających się, otaczających nas. Kiedy wracałam pociągiem niedawno z warsztatów moich, weszła do wagonu bezprzedziałowego piękna kobieta i rozpoznała mnie. Mówi: Pani Ania? I przysiadła się. Mama dwóch synów w wieku szkolnym. I zaczęła opowiadać, że tylko ona odmówiła na piśmie fluoryzacji zębów swoim dzieciom i że cała klasa, oprócz niej, wszyscy rodzice się zgodzili. Trudno mi było w to uwierzyć, naprawdę, ponieważ no, moje dzieci już są dorosłe, ale jak były w podstawówce, ani razu nie, nie, nie zostały poddane zabiegowi fluoryzacji zębów. Dla mnie to było oczywiste, że fluor jest jednym z najbardziej toksycznych pierwiastków na Ziemi i że to jest wbrew naturze. Ja mam zdrowe zęby i ich nie fluoryzowałam nigdy. Jak bardzo zależy nasza, na, nasze zęby, zdrowie nasze, zdrowie naszych zębów od psychiki. Mogę Wam to wyjaśnić na podstawie mojego doświadczenia z mojej pierwszej pracy, jaką była praca w szpitalu psychiatrycznym w Gnieźnie. A wcześniej, wcześniej zobaczyłam to w czasie dwutygodniowych praktyk na studiach medycznych w szpitalu psychiatrycznym w Kościanie. Na oddziale żeńskim, akurat pamiętam, kobiety z chorobami psychicznymi, młode kobiety miały zęby w takim stanie, jakie mogą mieć osiemdziesięciolatki. Czarne, pokruszone, wybrakowane, takie, jakich normalnie się nie spotyka poza oddziałem psychiatrycznym. Jaki wpływ na nasze zdrowie ma psychika? Stan umysłu. To możecie się dowiedzieć z totalnej biologii, nowej medycyny germańskiej, ustawień systemowych według Berta Hellingera, homeopatii i wszystkich innych holistycznych, informacyjnych metod. Wszystko tak naprawdę zależy od naszego stanu ducha, od naszej psychiki, od naszej podświadomości. Zdrowie zębów również. To jeżeli jeszcze nie wiecie, to się zainteresujcie totalną biologią chociażby. Tam zaobserwowano kilkadziesiąt lat temu już. I są setki, jak nie tysiące terapeutów totalnej biologii już sam, tylko w Polsce chociażby. Zaobserwowano, że każda myśl, każdy konflikt wewnętrzny skojarzony jest z jakąś chorobą, z jakimś narządem, z jakimś odcinkiem kręgosłupa, z jakimś stawem. Nie wiecie jeszcze o tym? To jest od kilkudziesięciu lat. Dlatego niepotrzebna wam jest żadna chemiczna tabletka i nigdy nie była potrzebna i nigdy nie będzie potrzebna. Jeśli chodzi o zęby, poczytajcie sobie w totalnej biologii, że na przykład psucie się piątki to jest taki a taki konflikt wewnętrzny, psucie się czwórki to jest taki a taki konflikt wewnętrzny. I nie tkwijcie w tych konfliktach. Ego tkwi w konflikcie i choroba zawsze tkwi w ego. I to wszystko.